Wyglądaj świetnie każdego dnia. Już od poniedziałku w Lidlu każdy znajdzie coś dla siebie. Postaw na kolorowe stylizacje i dopasuj je do swoich aktywności. Wygodne ubrania nie muszą być nudne. Tylko w poniedziałek super promocja. Druga para spodni dresowych 30% taniej. Chłopięce spodnie dresowe tylko 15,99. Spodnie dresowe damskie lub męskie już za 34,99. A dżinsy damskie tylko w poniedziałek 10 zł taniej. 34,99. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Uciążliwy ból gardła nie pozwala ci myśleć o niczym innym. No, silny ból gardła i bardzo przeszkadza? Weź Strepsils Intensive. Strepsils Intensive wnika głęboko w warstwy tkanki gardła i zwalcza stan zapalny, przynosząc długotrwałą ulgę. Pożegnaj ból gardła na długo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Spróbuj nowość Strepsils Intensive bez cukru, pomarańczowy.
Co teraz dawać dzieciom na odporność? Sama zobacz. Rutinacea Junior Plus. Syrop dla dzieci wzbogacony o czarny bez i cynk. To naprawdę bogaty skład. Teraz jak znalazł. Dzięki tym dodatkowym składnikom Rutinacea Junior Plus wspiera odporność i do tego również układ oddechowy. Dlatego dzieci codziennie dostają właśnie te Rutinacea, by wspomagać ich zdrowie.
To już wiem, co teraz będzie brał mój Krzyś.
Rutinacea Junior Plus. Wzbogacona o czarny bez i cynk. Odporność na potęgę.
Ból ucha, któremu towarzyszy swędzenie i ucisk, bardzo często wskazuje na zapalenie ucha. Od razu sięgnij po nowość Axotonil. Aerozol do uszu Axotonil to jedyny lek zawierający podwójną dawkę sprawdzonej substancji leczniczej, która zwalcza ból i likwiduje stan zapalny.
Boli cię ucho? Zastosuj Axotonil. Mi pomógł od razu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Axotonil. Podwójna moc na ból ucha.
Dasz radę? Jak kolano?
Martw się o siebie. Ja na uporczywy ból mam Difortan.
Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza uporczywe bóle mięśni i stawów.
Na tobie to można polegać.
Jak na Difortanie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
Zakochałam się od pierwszego użycia.
Wypróbuj płyn micelarny Garnier. 100% kobiet potwierdza perfekcyjny demakijaż twarzy.
Idealnie usuwa makijaż
i wspaniale oczyszcza. Koi moją wrażliwą skórę.
Wybierz płyn micelarny numer 1 w Polsce. Od Garnier Naturalnie.
Odkryj nową naturę prania. Wybierz nowość Botanical Origin. Płyn do prania na bazie roślin. Bez zbędnych barwników i rozjaśniaczy. Za to ma aż 97% składników aktywnych pochodzenia roślinnego. Jego formuła na bazie roślin pozwala na pranie już w 30 stopniach. Dzięki temu Twoje ubrania są zawsze czyste i pachnące świeżym jaśminem i dziką lawendą.
Wybierz Botanical Origin i odkryj nową naturę prania.
W pracy takiej jak moja nie trudno o infekcję. Dlatego na odporność całej rodziny codziennie bierzemy Rekitin Immuno.
Rekitin Immuno zawiera sprawdzone składniki wzmacniające odporność, w tym olej z wątroby rekina, witaminę D3, czosnek i cynk. Rekitin Immuno. Moc odporności.
Otwórz się na nowe źródła energii. Nowy Tucson Hybrid o mocy 230 koni mechanicznych. Nadchodzi lepsze. Sprawdź ofertę promocyjną na Hyundai Tucson i przetestuj go już dziś.
Iza, pracujesz w recepcji przychodni, stykasz się z różnymi wirusami i nie chorujesz. A mi tylko przewieje i od razu infekcja. Jak ty to robisz?
Stosuję witaminę C.
Witaminę C?
Tak, ale lek.
Ascorvita to lek, który zawiera aż 1000 mg witaminy C. Bierz przy pierwszych objawach przeziębienia i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ascorvita. Dostępna tylko w aptece.
Dzielna odkrywczyni z alpejskich wzgórz szukała skrzyni skarbów. Zdobyła niezdobytą przełęcz, przeskoczyła nad przepaścią i wreszcie ją znalazła. Skrzynia otworzyła się, ukazując pyszne czekoladki i wyjątkowy skarb. Delikatność smakuje lepiej. Milka. Poznaj kosmicznych bohaterów Milka Secret Box.
Tak było w każdą noc. Nie było na niego sposobu. To był koszmar. Toczyłam nierówną walkę, zawsze z tym samym skutkiem. Aż trafiłam na wyrób medyczny Desnoran. Skuteczność potwierdzona badaniami. Działa do 8 godzin. To mnie przekonało. Poszłam do apteki po Desnoran. Mąż nie chrapie i to przez całą noc. A ja mogę znowu się wyspać i mam więcej energii na cały dzień. Desnoran. Bez chrapania przez całą noc.
Co roku było to samo. Żeby nie wiem co po jesieni i zimie przybierałam na wadze. Ale teraz znalazłam rozwiązanie. Taki mój sekret. Zamieniłam swoje witaminy na Vita Secret.
Vita Secret to zestaw ponad 20 witamin i minerałów poszerzony o naturalne składniki wspomagające zachowanie smukłej sylwetki.
Jedna tabletka Vita Secret daje mi dwie korzyści. Dostarcza istotnych witamin i minerałów oraz pozwala kontrolować wagę. I wiosnę zacznę ze smukłą sylwetką.
Vita Secret. Witaminowy sekret zgrabnej figury.
Idę do Aldi. Chcesz coś?
Drapak dla kota. Byle szybko.
Coś z gazetki.
Dla każdego Aldi ma to coś. Od środy majtki damskie z bawełny bio tylko 7,49 za parę w dwupaku. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.